Siemanko widzowie, został ostatni dzień pierwszego tygodnia LCK do omówienia, czyli właśnie mecze, które odbywały się w niedzielę i pierwszą serią, ale to zaraz. Najpierw pamiętajcie, żeby zostawiać łapki, suby, komentarze i dzwoneczki. A teraz właśnie już możemy przejść do pierwszej serii, czyli do HLE kontra KDF. I tak, w pierwszej grze Dudu piknął Jaxa. I ten Jax grał z Fleet Footworkiem z jakiegoś powodu, nie wiem czemu. Osobiście wolę Jaxa po prostu albo z Lethal Tempo, albo z Graspem. No ale okej, może po prostu chciał mieć... Nie chciał grać z Graspem, a chciał mieć drzewko, nie wiem, precyzji po prostu. Okej. I ogólnie Kwangdong Freecs w pierwszym tygodniu ogólnie fajnie się pokazało po prostu. Pomimo, że tutaj tą serię przegrali, to w 21 minucie Kwangdong Freecs ograło Zekę po prostu, który chciał się wybić na Azirze i to nie wyszło, bo Zeka grał Azirem w ogóle. I ten play po prostu od Zeki nie wyszedł, bo zawodnicy KDF mieli flesze i z tego zagrania właśnie nic nie wyszło. Znaczy wyszło tyle, że Kwangdong Freecs sobie wzięło Barona. No i ogólnie zaciekłe takie wyrównane walki były. W 28 minucie Zeka stepował do Warda i jakby obrócił mecz na stronę HLE i w zasadzie od tego momentu po prostu HLE no kontrolowało grę i wygrało pierwszą mapę. W drugiej grze za to w 10 minucie zobaczyliśmy pełen obraz, czy pełen obraz. Zobaczyliśmy po prostu Dorana takiego typowego, gdzie leci K'Sante do przodu, bo ma niby dwóch ziomków obok siebie, którzy nie mogą jeszcze tak jakoś mega sfollow-upować, no ale leci tym K'Sante na goście Aatroxa. No i po prostu jest ogrywany jak dziecko i no Dudu go zabija po prostu tym Aatroxem. To mega wylew to był, ale innym zawodnikiem, który miał turbo wylew, to był Tejun na Ezrealu, gdzie po prostu jak ja widziałem, jak Viper rzuca w Void Seekera albo po prostu Tejun dostaje CCK, to już myślę tak, Viper zaraz użyje ulta, wbije się w niego i go zabije po prostu. I tak ta gra wyglądała, że Tejun nic, kompletnie nic na tym Ezrealu nie robił. Nie jestem osobiście fanem właśnie Ezreala, jeżeli w enemy teamie są tanki. I w ogóle po prostu Ezreal nie jest w dobrym state'cie na aktualnym patchu. No i po prostu <laughs> no Viper po prostu się wydarzył na Kai'Sie i wykierował tę grę, która nie była jakoś już mega wyrównana.
Wyrównana za to była kolejna seria, czyli DK kontra KT. W pierwszym meczu zobaczyliśmy Pyosika na Ivernie i niezbyt to coś dawało. Wbity od Lucida generalnie nic nie dawały do 16 minuty jakoś mniej więcej, po prostu za każdym razem jak Lucid się wbijał, to nic to nie dawało, nic średnio coś robił. Ogólnie D plus Kia miało fajny draft, bo jakby enemy grali dwóch AD carry i mieli tylko jednego tanka, a DK miało taki team, który kontroluje daną przestrzeń, w sensie mieli Maokaja, który wiadomo ma sadzonki, ma korzenie, później jest Syndra, która może te kulki fajnie sobie ustawiać, żeby stuna zarzucić. Były też piórka Zai, no i KT niezbyt chyba miało jak w to grać po prostu. No i ta gra była jednostronna dosyć i DK wygrało tę grę. W drugiej grze za to DK miało przewagę, sflipowało na Baronie, KT wygrało walkę na tym Baronie, potem walkę na Smoku wygrało DK. Po prostu to było takie heart ataki mogli mieć kibice obu drużyn po prostu w tej właśnie drugiej grze. No, ogólnie Aiming w 42 minucie wyłapał i nie pamiętam już kogo, i to pomogło mocno KT. No i później dalej gra właśnie była taka mega wyrównana i KT, gdzie już mieliśmy ich spisywać na straty, no to odpalił się Deft na Apheliosie. I pomimo, że właśnie tam był taki draft ze strony DK, że mieli Wajkę z Rumblem i Akali, i pomimo tego, że chcieli jakby połączyć to wszystko, żeby Defta zabić na tym Apheliosie, to się nie dało. Nie potrafili, Deft skierował tę drugą grę i właśnie po tym zagraniu gra się skończyła. W trzeciej za to grze Showmaker na Orianie z jakiegoś powodu kupił Lich Bane'a na pierwszy item. Nie jestem raczej tego fanem, nie wiem, czy masz jakieś obrażenia wtedy też na Oriance duże. No ale okej, początek sezonu, może coś tam, jakieś testowanie też mogło być. Później w miarę takie spokojne to było Aiming. Znaczy w ogóle gra była taka, że DK prowadziło przez większość czasu, tą trzecią właśnie. Aiming właśnie fajnie Syndrę wyłapał gręce i na midzie, gdzie tam po prostu przez tą ściankę przy tier 1 przeleciał i no, wyłapał BDD'ego. I to troszkę pomogło DK. No ale też później była taka walka na Baronie, gdzie <laughs> No Perfect po prostu skierował, gdzie no DK niby wzięło Barona, ale no później Perfect pokazał taki ten potencjał, który miał i którego trochę oczekiwaliśmy od niego na Gnarze, gdzie naprawdę gościu po prostu poleciał sam na trzech albo na czterech nawet i no dzięki temu zagraniu tak naprawdę KT wróciło dosyć mocno do tej gry. A gra się skończyła w taki typowy po prostu, taki najgorszy sposób tak naprawdę, bo to było losowe wyłapanie na midzie, losowa walka na midzie i nagle KT po prostu wygrywa tą walkę i wygrywa grę. No <laughs> tak zakończyliśmy niedzielne mecze po prostu i pierwszy week LCK. W sensie mega fajna seria do obejrzenia, bo wyrównana, strasznie dużo wyników 2-0 było, co się nie spodziewałem i trochę szkoda, że aż tyle tego, ale no cóż. A teraz przyszła pora zabrać się za predykcje, które robiłem właśnie w poprzednim tygodniu na ten pierwszy tydzień i chwilę po tym za predykcję na drugi tydzień LCK-a. A więc tak, jak możecie widzieć, trzech predykcji nie trafiłem totalnie. Tak szczerze to no pierwsza seria DRX kontra Nongshim to mogło iść w obie strony tak naprawdę, a tu no ta seria nawet równa to w zasadzie nie była. Nongshim po prostu wygrało 2-0 i troszkę byłem no, zdziwiony tym wynikiem jednak. Później 2-0 od T1 miało być, było 2-1 dla GenG. Poza pierwszą mapą to T1 po prostu dziwnie się pokazało. I w zasadzie no to tyle. No i później DK kontra KT to też to była taka seria akurat 50 na 50 mi się wydaje. No i no osobiście po prostu uważałem, że DK ma lepszych, znaczy powinno po prostu wygrać, no. To jest szkoda, ale nie ma co się smucić, bo to nam też szykuje takie fajne Telecom Warsy na nadchodzący tydzień. A propos tego, no to właśnie predykcje na drugi tydzień. Pierwszą serią jest HLE kontra FearX. No i tutaj tak szczerze, no to 2-0 dla HLE. Nie sądzę po prostu, żeby FearX urwało jakąkolwiek mapę. Troszkę niefortunnie dla nich. Znaczy, widzę scenariusz, w którym oni urywają mapę, ale w swojej predykcji nie daję tego. No i w sumie to tyle. Po prostu HLE mi się wydaje, że ma wszystkie linie lepsze niż FearX, no. Taka jest w zasadzie prawda, no.
Kolejną serią jest KT kontra Kwangdong Freecs i tutaj daję 2-1 dla KT z tego powodu, że po prostu miło się patrzyło na Kwangdong Freecs w tym zeszłym tygodniu. Dlatego uważam, że mogą urwać mapę, bo KT nie jest stabilną drużyną, a jeżeli KDF siądzie na przykład mniej więcej coś podobnego jak na GenG, no to KT jest słabszą drużyną niż GenG i powinni po prostu te przewagi, co oni tam mieli, przekuć w wygraną jednej mapy chociaż. W czwartek za to powinno być raczej takie nudne, bo to DK kontra Nongshim i tutaj daję 2-0 dla DK. Nie wiem, na zwycięstwo jednej mapy Nongshim może z 5% bym dał, naprawdę. Nie uważam, żeby byli w stanie serię wygrać. No tą jedną mapę może, ale to też tak jakby spoko, że wygrali pierwszą serię w LCK, ale no grali na DRX, a później dostali od GenG 2-0, pomimo że w pierwszej mapie fajnie się pokazali, ale no będzie mniej więcej podobny obraz do tego właśnie, co było na GenG. Ja a propos GenG to uważam, że też GenG 2-0 na OK Brion wygra. No co, no, drużyny z dwóch różnych półek po prostu się spotykają. I tak samo jak w poprzedniej serii, która będzie miała miejsce tego dnia, no daję też jakieś 5%, że Brion jakąkolwiek mapę urwie na GenG. Za to mecze piątkowe już są dosyć ciekawe, bo są Telecom Warsy i ja obstawiam, że T1 wygra to 2-1. Wydaje mi się, że po prostu tak. Na topie może być Diff, bo w meczu DK kontra KT dziwne rzeczy się działy, a Zeus moim zdaniem akurat nie miał złego tygodnia. No i tak szczerze, no to właśnie na Perfecta powinno być łatwiej, a Kingen nie jest takim toplanerem jednak jak Zeus, więc może pokarać. Wydaje mi się, że jedna mapa urwana przez KT to będzie albo jakiś carry od Defta, albo od BDD'ego. No ale ostatecznie T1 wygra 2-1 i w ogóle właśnie te Telecom Warsy w ostatnim roku były takie bardzo zacięte i ciekawe.
Więc liczę na 3 mapy. I tak samo liczę na 3 mapy w następnej serii tego dnia, czyli FearX kontra DRX. I no tutaj no FearX mapę na Brion straciło, na DRX nie wiem, czy stracą, bo DRX póki co to żadnej mapy nie wygrało, no ale obstałem, że jakąś mapę wygrają jednak. No i tak w sumie to DRX nie grało jakoś tak turbo mega źle, tylko no coś w pewnym momencie po prostu zaczynało szwankować i nie uważam po prostu, żeby ta drużyna była aż tak mega zła, żeby nie miała jeszcze żadnej wygranej mapy, naprawdę. Ja tak uważam, dlatego daję im tutaj zwycięstwo jednej mapy, ale ostatecznie właśnie FearX powinno wygrać. Może się zdarzyć jakiś dziwny scenariusz, w którym DRX wygrywa tą serię, bo między tymi bottom teamami właśnie takie dziwne historie lubią się zdarzać. No a w sobotę mamy też kolejny banger, czyli GenG kontra DK. I po tym, co widzieliśmy od GenG w pierwszym tygodniu i to, co widzieliśmy od DK, no to 2-1 dla GenG po prostu. DK raczej nie jest drużyną, która nie powinna urywać mapy na GenG. No, ale GenG jakby no mocno się jednak pokazało. A nie miało, znaczy no miało jedną trudną serię w zasadzie póki co to na T1. No i tutaj drugi taki ich sprawdzian też dopiero. Taka jest prawda. No ale też zobaczymy po prostu, jak tym drużynom pójdzie we wcześniejszych meczach. Czy GenG nie będzie miało jakiegoś problemu. A zresztą te drużyny grają w ogóle w ten sam dzień, czyli w czwartek. No i zobaczymy, czy tam nie będzie jakichś też problemów nagle. <laughs> Ale obstawiałbym po prostu 2-1 dla GenG. Tutaj w sobotę mamy też kolejną taką ciekawą jednak serię, czyli Nongshim kontra Kwangdong Freecs i ja daję 2-1 dla Kwangdongsów. To właśnie dlatego, że mi się bardzo podobali podczas pierwszego tygodnia, ale w Nongshim jest też jeden zawodnik, który też mi się bardzo podobał i to był Jiwoo, który no naprawdę bardzo fajnie zagrał ogólnie ten pierwszy tydzień, dlatego daję właśnie 2-1 dla Kwangdongs, a nie 2-0. Zresztą dziwne troszkę by to było, jakby drużyny z dolnej połówki tabeli miały nagle 2-0 robić na siebie.
Widzę też, to jest taki, wydaje mi się, że to jest taki mecz 55-45, może 60-40 dla KDF. No ale daję zwycięstwo drużyny, która mi się po prostu bardziej podobała w pierwszym tygodniu i w zasadzie to tyle. No i zamykamy drugi tydzień niedzielnymi meczami, czyli DRX kontra Brion. I to też jest, to może już taki troszkę mniej ciekawy mecz. Jakoś nie potrafię dać na razie zwycięstwa dla DRX przez to, że dużo problemów po prostu było widać w tej drużynie, a Brion jakikolwiek znak życia pokazało, bo chociaż urwali mapę na FearX, a DRX nic nie urwało póki co, no i znaczy no zobaczymy, co DRX na FearX pokaże. No i tutaj daję po prostu 2-1 dla Brionu. No i ostatnim meczem drugiego tygodnia jest kolejny banger, czyli T1 kontra HLE. Nie oszukujmy się, ale od w zasadzie piątku, no tak, piątek jest T1 KT, później GenG DK w sobotę, no i w niedzielę HLE T1. No, 3 dni pod rząd bangerów, taka jest prawda. I ja tutaj daję 2-1 zwycięstwo dla T1. Nie uważam, żeby to był łatwy mecz dla T1. I widzę scenariusz, w którym HLE wygrywa tą serię. Tak naprawdę, no HLE póki co też jest niepokonane. Aczkolwiek no, przeciwników nie mieli zbyt klasowych, bo to KDF i DRX. No ale tutaj myślę, że zobaczymy po prostu na ten tydzień T1 powinno być bardzo dobrze po prostu przygotowane, bo mają ciężkie mecze i powinni wjechać na full tryhardzie, nie robić jakichś dziwnych, głupich rzeczy, jak się działy na GenG w trzeciej mapie, gdzie tam Keria był na przykład losowo wyłapywany. No i po prostu moja predykcja to jest 2-1 dla T1. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Pamiętajcie, żeby stawiać łapki, suby, komentarze i dzwoneczki. A ja wam dziękuję i słyszymy się po 2 dniach LCK, czyli będziemy słyszeć się już w czwartek.